Witajcie, czołgiści! Przed wami najbardziej bezkompromisowy program pancernego wszechświata. Ustawka!
Dzisiaj głównym daniem jest pancerz czołgów ciężkich dziesiątego poziomu. Odpalajcie silniki i ładujcie amunicję. Zaczynamy!
W tym odcinku rywalizować będą czołgi ciężkie, trzy radzieckie z trzema polskimi. Tak, takie starcia lubimy. Myślę, że nasi widzowie też. Tym bardziej, że w dzisiejszym odcinku wezmą udział najaktywniejsi widzowie i subskrybenci naszego kanału.
W pierwszej rundzie zmierzą się I S trzy i pięćdziesiąt trzy T P. Oba w nazwie mają trójkę, oba dysponują dobrym pancerzem i siłą ognia.
Wybacz, ale polska maszyna ma większego kopa.
O dwadzieścia punktów? To żadna różnica. A czy da radę bez skupienia celownika i w pełnym biegu trafić E L C Even dziewięćdziesiąt? Przez całą mapę?
Zaraz mi powiesz, że radzieckie czołgi dadzą.
A jak? Patrz na to!
Wydaje mi się, czy on jednak stał i celował.
Rozumiem, kolejny z ciebie profesjonalista. Pewnie jeszcze jakieś poradniki oglądasz.
Eee, oczywiście.
Jeśli taki z ciebie znawca, to może powiesz, czym te czołgi się różnią.
Żaden problem. I S trzy ma prawie siedem procent maskowania w pozycji stacjonarnej, a Polak zero przecinek zero. To daje przewagę I S-owi w krzakach.
Tylko że bitwę mamy na Himmelsdorfie. Może lepiej ja opowiem. Najlepsza armata czołgu radzieckiego przeważa przebiciem amunicji przeciwpancernej, a Polska we wszystkim innym. Uszkodzeniami na strzał, uszkodzeniami na minutę, zasięgiem widzenia, celnością, nawet ruchomością lufy.
Czyli co, pięćdziesiąt trzy T P jest we wszystkim lepszy od I S trzy?
Nie we wszystkim. Dobrze sobie radzi w grze wieżą, ale gdy rusza do ataku, to odsłania kadłub, który stanowi jego słaby punkt.
Aha, a I S trzy ma falszburty, rykoszetujący nos szczupaka.
I dynamikę niemal jak u czołgów średnich. I S trzy to jeden z najlepszych czołgów szturmowych, no ale polska maszyna też potrafi groźnie atakować. To nie jest kamperski niszczyciel czołgów.
Tu się z kolegą w pełni zgadzam. Wszystko zależy od taktyki dowódcy i umiejętności poszczególnych graczy. Między tymi czołgami nie ma jakiejś przepaści i bardzo podobnie się nimi gra.
Wydaje mi się, że drużyna I S trzy szykowała się do walki z czołgami drugiego poziomu. Nawet strzały w biegu nie uratują przed pociskami wroga.
No nic, następnym razem na pewno wygrają.
Oczywiście, że wygrają, bo swoich młodszych braci mścić będą ciężkie obiekty siedemset pięć. Te okute pancerzem pojazdy wytrzymają nawet trafienie meteorytem i na pewno rozniosą tekturowe kadłuby pięćdziesiąt T P.
Tak, pancerz polskiego czołgu pozostawia wiele do życzenia, a w wieży taszczy trzypokojowe mieszkanie dowódcy. Ale najpierw trzeba w nie trafić.
Z kolei radziecki czołg od przodu można przebić tylko przez niewielką dolną płytę. Czujesz różnicę?
Tak, a ty czujesz różnicę w sile ognia? pięćset sześćdziesiąt punktów za strzał to nie czterysta dziewięćdziesiąt. Przy takim samym czasie przeładowania, czyli pięćdziesiąt T P ma też lepsze uszkodzenia na minutę.
Słuchaj, najważniejsza jest nie siła ognia, a jej zastosowanie.
Myślisz, że polscy czołgiści nie potrafią korzystać ze swoich armat? Na El Halufie, mając osiem stopni opuszczenia działa przeciwko pięciu?
To żaden problem. Obiekty zajęły pozycje obronne na płaskiej części skrzydła i wstrzymują uderzenie bokami. Dobra, może nie do końca, ale zasadniczo wytrzymują ostrzał i skutecznie się odgryzają. Polskie czołgi zagoniły rywali w róg mapy, ale tylko dzięki bardziej mobilnej lufie na zboczu.
Pamiętaj o sile ognia, to też jest ważne. siedemset piątki trafiają na złom. Po dwóch rundach mamy dwa zero.
To prawda. Radzieckie czołgi przegrały już dwie rundy, ale w trzeciej... Ha! Wszystko się zmieni. Zaczyna się najbrutalniejsza część, ściana na ścianę. Obiekt siedemset pięć A przeciwko sześćdziesiąt T P. Tutaj sprawę rozstrzygnie pancerz. Nie pomoże nawet przegięta ruchomość polskich armat.
Jeśli o to chodzi, to sześćdziesiąt T P ma wiele przewag. Mocniejsza siła ognia, uszkodzenia na minutę, celność i nawet wytrzymałość. To jednoznaczny faworyt tego pojedynku.
Chyba twój. Czołg z serwetek, którymi gracze ocierają swoje łzy. sześćdziesiąt T P ustępuje rywalowi we wszystkim oprócz armaty. Jak wiemy, czołg z jedną tylko zaletą wiele nie zdziała. Dobry pojazd powinien być wszechstronny, nie jednowymiarowy.
Przecież obiekt siedemset pięć A też jest jednowymiarowy, bo co ma jeszcze oprócz pancerza? Lepszą niż Polak szybkość, ale minimalnie.
piętnaście koni na tonę przeciwko trzynastu i czterdzieści kilometrów na godzinę przeciwko trzydziestu pięciu. To dla ciebie minimalnie? Zanim sześćdziesiąt T P naciśnie bitwa, to siedemset pięć A zajmuje już kluczowe pozycje na mapie.
A jak to pomoże w ścianie na ścianę?
Pierwszy raz tu jesteś? Można się chować za wrakami, doskakiwać i odskakiwać, no i oskrzydlać.
No, no!
No i jak? Pomogły pancerz i szybkość?
Niezbyt. Przyznaję, że siła ognia i uszkodzenia na minutę usadziły Sowietów w miejscu. trzy zero.
Chwila, to jeszcze nie koniec. Przed nami runda główna.
Tak, zaczynamy pojedynek jeden na jednego. Gladiatorzy, ładujcie armaty i do boju.
Trzech najlepszych graczy każdej drużyny ruszy do walki bez amunicji specjalnej i krzaków, bez pomocy publiczności i telefonu do przyjaciela artylerzysty. Uczciwe i obiektywne starcie. Obiekt siedemset pięć A się zagotował i wystrzelił niecelnie, a polski czołgista próbuje go złapać na przeładowaniu.
Ale nie złapał. Radziecki pojazd musi tylko chować za fontanną dolną płytę i unikać prób oskrzydlenia. Wywabił przeciwnika zza osłony i... bum! Oto właśnie magia grania burtą. Robisz przeciwnikowi krzywdę, a sam jesteś bezkarny. I powtórka. Dawaj, to zemsta za trzy porażki pod rząd.
Po drugim strzale sześćdziesiąt T P stracił cierpliwość. Ruszył do ataku. Radziecki przeciwnik ruszył naokoło, ale wystawił kadłub i dostał za siedemset trzydzieści dziewięć punktów wytrzymałości. Porządna siła. Daje polskiej maszynie wyraźną przewagę i jeszcze bardziej go rozwściecza.
siedemset pięć umiera śmiercią bohatera, ale tylko po to, by dać powalczyć koledze. I nie zagarniać dla siebie całej chwały. Każdemu porówno, po jednym wrogu.
Każdemu? W takim razie lepiej, żeby gość dobrze przymierzył.
Gadaj zdrów. Tymczasem mój gladiator...
Pudłuje. Mierzenie w malutkie szparki z celnością na poziomie zero przecinek czterdzieści cztery. To ciekawa zabawa. Przeciwnik nie zdołał jednak wykorzystać długiego przeładowania.
A przecież sześćdziesiąt T P strzelał w dolną płytę. Oto właśnie ile znaczy superpancerz. Teraz chyba rozumiesz, że lepiej zadać sześćset pięćdziesiąt uszkodzeń, niż w ogóle nie przebić.
Nie ma wątpliwości. Ale w takim razie dlaczego to polskie czołgi wygrały ścianę na ścianę?
Hmm. Mam przeczucie, że siedemset pięć przegrały ścianę, bo na początku nie miały pod ręką żadnych osłon. Gdy brakowało wraków, to obiekty nie mogły schować boków i dolnej płyty. Na otwartym terenie to sześćdziesiąt T P ma przewagę. Bez dwóch zdań. Teraz mój chłopak pokaże, jak należy atakować. Co to było?
Rykoszet. Jak widzisz, nie tylko czołgi radzieckie mogą bez osłony odbijać pociski i jakimś cudem przetrwać. Ta magia jest sprawiedliwa dla wszystkich. Ostatecznie sześćdziesiąt T P przeszedł do obiecanego ataku i teraz próbuje przetrwać odpowiedź.
Nasz bohater w siedemset pięć A pożegnał jednego i szykuje się już na kolejnego rywala. Zostało mu jeszcze sporo wytrzymałości.
Tak, sześćdziesiąt T P w tarapatach. Żeby wygrać i przypieczętować zwycięstwo, musi zniszczyć rywala bez strat.
Jakich strat? Mówisz o tych pięciuset punktach wytrzymałości, które właśnie oddał? Obiekt siedemset pięć A schował dolną płytę i tylko się złowrogo uśmiechnął.
Polski czołg rusza do desperackiego ataku, żeby zniszczyć choćby jednego rywala. Raczej nie myśli o drugim, bo nawet nie próbuje oszczędzać wytrzymałości.
Potem odskoczył z klinczu po wystrzale i wystawił dół kadłuba. Klęska!
Kto wie, może odłamkowo burzące pomogą. Raczej nie.
Ściskaj kciuki, ale porażka i tak jest nieunikniona.
Nie wiem nawet.
Załatwione. Zawodowiec w obiekcie siedemset pięć A zniszczył dwa czołgi wroga i zakończył bitwę. Zwycięstwo!
W jednej rundzie z czterech. We wszystkich innych polskie maszyny rozjechały drużynę przeciwną. Ogłaszam więc triumf polskich czołgów ciężkich z wynikiem trzy do zera.
Oczywiście polubcie film i subskrybujcie kanał, a my ruszamy już szykować dla Was kolejny kozacki odcinek.
Do zobaczenia wkrótce i powodzenia w walce!